Mhm. Dobra, będą wbijać. Eee, co to jest za vote? <laughs> Jaki gift? Co jest grane? Jakiś update chyba. <laughs> Ej, laguje. Co to? Co to za dźwięk? Co? Okej. Czemu mi zmieniło menu w ogóle? E, to moje, moje skiny, co jest? Czemu znikają? E, oddajcie moje skiny, what the fuck? No, tak jakby mówiłem, że nie będzie daily, e, że będę starał się robić jakieś bardziej treściwe i konkretne materiały. Aktualnie nawet ciężko mi te materiały jakby zebrać, no bo ciężko się w ogóle gra w C S A, jak mogą cię oskamować. Tak. Wczoraj wyszła informacja o pewnym rodzaju scamu, który powoduje, że skamer może wykryć e, twój adres I P. Raczej o tym słyszeliście, no bo naprawdę sama topka C S-owego YouTube'a o tym nagrała. Tu Sparkles na przykład, Furious, Forever. No także naprawdę jest o tym mega głośno. Na czym to polega? Może nie będę tutaj przedstawiał, no bo jak już wszystko jest wytłumaczone, no to ewentualnie tak na szybko tylko przedstawię. Zobaczcie, gościu sobie odpala matchmaking, tu jakiś programik, cyk. Odpala sobie nawet nie matchmaking, tylko to jest yy, casual na Anubisie. Wchodzi do gierki, cyk i odpala sobie status. Wpisuje tutaj komendę call vote dwadzieścia trzy, później call vote kick dwadzieścia trzy. Nie wiem totalnie w ogóle jakby co to znaczy, ja się nie znam na takich rzeczach, jestem zwykłym sobie e, czajnikowym graczem. E, tutaj sobie klika elegancko w programie i zobaczcie, vote by i mamy I M G S R C, czyli tu chodzi o jakiś screen, e, żeby kiknąć gracza. Nie wiem, czy to jest jego nick pod znakiem zapytania, czy po prostu tak, tak by się wyświetla, ale co widzą inni gracze? Inni gracze mogą na przykład widzieć coś takiego, zależy co się kryje jakby pod tym linkiem, jaki obrazek. I tu akurat jest e, przyzwoity obrazek, ale bardzo dużo jest no jakichś tam obrazków nieprzyzwoitych, które nie nadają się po prostu na YouTube'a czy na Twitcha, dlatego no streamerzy też obecnie muszą aktualnie odpuścić. Ja też chciałem więcej postreamować, no niestety sorry, ale <laughs> dopóki tego nie naprawią, no to może być kiepsko. No i co dalej? Te osoby, które zawotują faktycznie w tym głosowaniu, dadzą albo tak, albo nie, gościu, skamer, dostaje ich adres I P. Zobaczcie, tu prawdopodobnie zakrył swój adres, a tutaj wyświetlają się adresy I P innych graczy. Co on może z takimi adresami potem zrobić? No na pewno mógłby próbować na przykład DDoSować, czy tam chyba szantażować w jakiś sposób. Nie mam pojęcia, e, nie wiem, jak działają tacy hakerzy. E, na pewno będą w stanie to wykorzystać jakoś na naszą niekorzyść, dlatego faktycznie radziłbym wam odpuścić. Sam wczoraj na streamie zagrałem sobie dosłownie jeden mecz, nieświadomy, dopiero ludzie później mi wytłumaczyli, e, jakby o co tam chodzi. No i rzeczywiście jakby mi wyskoczył Taki vote z niecenzuralnym obrazkiem, no to mógłbym nawet pewnie zgarnąć bana, nie? Więc e, lepiej faktycznie tutaj trochę odpuścić. No także e, koniec buliona, część druga. <laughs> Witam się, manko. <laughs> Mam nadzieję, że to ogarną szybko, jakoś na dniach i, i wszystko wróci do normy. Tak, a tymczasem co? Jadę do Warszawy jutro, z Karotem w czwartek nagramy taki fajny odcinek I R L, może też streamek I R L wleci, zobaczymy, e, coś tam się będzie działo. Dobra, uważajcie na siebie i lepiej e, ostrożnie z graniem, nie? Na tych dniach. Słuchajcie, zagłębiłem się jeszcze trochę w temat na Twitterze. E, widzę, że są nowe informacje, że taki scammer po prostu ma dostęp do twoich haseł, A P I keys, czyli tak naprawdę może zabrać twoje skiny, e, no i trade U R L. No i wiadomo, że to jest bardzo zry-, ryzykowne, ale każdy gra <laughs> jakby na własne ryzyko, nie? Także dobra, to tyle. Ja rzeczywiście odpuszczam. Jeden mecz zagrałem wczoraj na streamie, ale to na razie wystarczy. Trzymajcie się i no, <laughs> miłego tygodnia. Na razie.